Zadanie dziewiąte za trzy punkty. Jest o co powalczyć. Rozwiąż równanie. Mamy tu jakieś równanie wielomianowe. Zapisz obliczenia. Ok. Wyciągniemy najpierw równanie na zewnątrz. Ok. Takie równanie rozwiążemy metodą grupowania wyrazów. Mamy tutaj cztery składniki, więc można pogrupować po dwa. Pierwsza para będzie tutaj, a druga para będzie tutaj. No i próbujemy z każdej pary wyłączyć coś przed nawias, tak maksymalnie, jeżeli chodzi o liczby i o literki. Z pierwszej pary tutaj mamy jedynkę, można sobie delikatnie napisać. No nie da się z liczby wyłączyć z jedynki, dwójki czegoś tego samego. Oprócz jedynki oczywiście, no ale to niczego nie zmienia, ale za to można wyłączyć x do kwadratu. No i teraz, żeby nie oszukać, przez co muszę mnożyć x do kwadratu tutaj w nawiasie w przyszłości, żeby otrzymać jeden x do trzeciej. No najpierw przez x po prostu, bo x kwadrat razy x daje x do trzeciej, a teraz x do kwadratu razy co da minus dwa x kwadrat. No razy minus dwa. X kwadrat razy x, x do trzeciej, x kwadrat razy minus dwa, minus dwa x kwadrat. Ok. Teraz druga para. Minus trzy x plus sześć. W szóstce mieści się trójka, więc wyłączymy trójkę przed nawias, a precyzyjniej minus trójkę, bo tutaj również pojawił się minus, czyli minus trzy. I podobnie jak wcześniej, przez co tutaj trzeba będzie przemnażać, żeby uzyskiwać ten trzeci i czwarty składnik po górę, u góry. Minus trzy razy co? Żeby dać trzy x, to razy x, a minus trzy razy, no dwa, ale na minusie, bo ujemna z ujemną da te plus szóstkę. To jest taki najważniejszy etap tego zadania. Metoda grupowania wyrazów, wyłączyć wspólne czynniki z pierwszej pary, z drugiej pary i taką metodą do skontrolowania, czy jesteśmy na pewno na dobrej drodze przy rozwiązywaniu tego typu równania, jest to, czy w nawiasie otrzymujemy to samo wyrażenie. Tak? Tutaj otrzymaliśmy x minus dwa, czyli na pewno jesteśmy na dobrej drodze. Dobra, i teraz etap kolejny będzie polegał na tym, żeby zbierać śmieci sprzed tych nawiasów, czyli x kwadrat minus trzy wrzucę w jeden nawias, już sobie go napisałem, potem razy, no i to, co się powtórzyło w tych nawiasach już tylko raz, x minus dwa równa się zero. No i znowu na logikę coś razy coś ma dać zero. To znaczy, że albo pierwsze coś będzie zerem, lub te drugie coś niebieskie będzie zerem. Bo zero razy coś da zero i coś razy zero też da zero. No i tutaj standardowe podejście, x na lewo, liczby na prawo. Oczywiście pierwiastkujemy, żeby znieść potęgę drugą. No i ciężko jest pierwiastkować trójkę, no to uratujemy się symbolem pierwiastka. No ale tutaj trzeba być czujnym, żeby zdobyć komplet punktów. Jeszcze musimy wskazać ujemne rozwiązanie, bo minus pierwiastek z trzech również podniesiony do kwadratu da trójkę i też będzie rozwiązaniem. Czyli to jest rozwiązaniem, to jest rozwiązaniem, jeżeli chodzi tutaj o pierwszą część. A tutaj prosta sprawa, dwójka na drugą stronę. Ok.
Czyli takie równanie wielomianowe ma trzy rozwiązania i są to liczby pierwiastek z trzech, minus pierwiastek z trzech oraz dwa.